Siemano, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zagramy oczywiście progresję. To już jest progresja pięćdziesiąta czwarta. Gramy dzisiaj próg trzeci. A tutaj na obrazku widzicie jeszcze próg drugi. Tutaj niestety nam tylko nie weszła Barcelona. Było bardzo blisko, żeby nam to wszystko powchodziło. Barcelona grała dobrze i praktycznie miała to te trzy punkty, no ale niestety ostatecznie tylko zremisowali. A tak to nam wszystko ładnie powchodziło. Przypominam, że kurs całkowity był dziewięć osiemdziesiąt, bardzo duży kurs. A dzisiaj zagramy trzy spotkania czwartkowe z Ligi Europy. To na pewno są ciężkie starcia, dzisiaj nie ma jakichś mega typowo pewniaków. To są takie przewidywania, ale naprawdę ciężko cokolwiek tutaj powiedzieć w tych wszystkich meczach. Stawka jest czterdzieści złotych, więc jeszcze nie ma dużej presji na wygraną, więc czemu nie spróbować, no zobaczymy, co z tego będzie. Jak dla mnie to powinno wejść, no ale wiadomo, jakie są mecze w Lidze Europy. Na pierwszy rzut leci Sheriff kontra Braga. Tutaj typujemy podwójną szansę dla Portugalii, kurs jeden dwadzieścia pięć na nich jest. Braga obecnie jest na czwartym miejscu u siebie w lidze. dwanaście wygranych, pięć remisów i pięć porażek, tak się prezentują jej statystyki. W Lidze Europejskiej zajęła drugie miejsce z dorobkiem dziesięciopunktowym. Natomiast gospodarze u siebie w rodzinnej lidze czternaście wygranych, dwa remisy i jedna porażka, także widzimy, że zdecydowana większość to są wygrane. No i oczywiście nie zapominamy, że grali na jesień w Lidze Mistrzów i nawet wygrali z Realem Madryt. Tam było wtedy dwa jeden, niesamowita sensacja. No i na pewno Braga nie będzie miała lekkiego spacerku. Spacerku też nie powinna mieć Atalanta, ale moim zdaniem wygra to spotkanie z Olympiakosem. Ekipa włoska zajmuje piąte miejsce w lidze. W ostatnich pięciu meczach trzy remisy i dwie porażki. Bardzo mały stan konta po tych pięciu spotkaniach, ale naprawdę mieli ciężki terminarz, zagrali z tymi najlepszymi praktycznie, więc no można usprawiedliwić ich właśnie tym ciężkim terminarzem. Myślę, że tutaj jeszcze bardziej będą właśnie zmotywowani, żeby pokazać kibicom, że wcale nie są w złej formie. Olympiakos na pewno ma rewelacyjną formę, ponieważ u siebie w lidze greckiej nie, nie przegrał jeszcze żadnego spotkania. Ich statystyki są następujące: siedemnaście wygranych i pięć remisów. Bardzo imponujące statystyki, no ale myślę, że tutaj jednak ulegną Atalancie.
Zenit kontra Real Betis to jest ostatni mecz na kuponie. Tutaj typujemy podwójną szansę na ekipę z Hiszpanii. Kurs takiego zdarzenia to jest jeden sześćdziesiąt. Real w pięciu ostatnich spotkaniach czterokrotnie wygrał i raz przegrał. Na pewno dużym minusem po stronie gości jest to, że aż sześciu zawodników takich dość podstawowych zabraknie właśnie w tym spotkaniu. Na pewno odczujemy brak Fekira, który pauzuje za czerwone kartki, no ale myślę, że jakoś goście ugrają chociaż remis. Natomiast dużym atutem Zenita jest to, że grają u siebie, przed własnymi kibicami na swoim terytorium. A w lidze też bardzo fajnie grają, jedenaście wygranych, pięć remisów i tylko dwie porażki. Więc sami widzicie, nie ma jakichś takich y, sytuacji, że o wiadomo, ta ekipa wygra to spotkanie. No tutaj jest raczej wszystko na styku, więc y, polecam właśnie granie podwójnych szans. Tutaj mam dwa razy zastosowane coś takiego. No i Atalanta, Atalanta mam nadzieję, że to wygra. No ale zobaczymy. Gramy to za czterdzieści złotych, kurs całkowity to jest dwa osiemdziesiąt cztery. Ewentualna wygrana to jest sto złotych. Jeszcze na zakończenie mam dla Was konkurs Atalanta kontra Olympiakos. Pod spodem w komentarzach piszecie dokładny wynik tego spotkania oraz dokładną minutę pierwszej bramki. Do wygrania jest pięćdziesiąt złotych. Oprócz tego musicie jeszcze subować kanał oraz polubić ten film. Dzięki za uwagę, pozdrawiam.